Mróz i smog. Przekroczone wartości alarmowe pyłów. W Rzeszowie komunikacja miejska za darmo. Prezentacja wojskowego sprzętu w Jasionce. Armia debatuje, testuje i korzysta. Firma z Mielca liczy, że ten rower podbije świat, bo jest elektryczny i coraz modniejszy. Dobry wieczór, jest środa, jedenastego stycznia, Beata Wolańska, zapraszam na aktualności. A dziś zaczynamy od smogu i mrozu, które dziś znów dawały się we znaki mieszkańcom Podkarpacia. W związku z wysokimi stężeniami w powietrzu niebezpiecznych dla zdrowia pyłów P M dwa i pół i P M dziesięć w Rzeszowie przez cały dzień można korzystać z darmowej komunikacji miejskiej. A Wojewódzki Inspektorat Ochrony Środowiska informuje, że od jutra jakość powietrza w naszym regionie powinna się poprawić, bo zamiast mrozów synoptycy przewidują opady śniegu i wiatr.
Tak w ciągu dnia wyglądał dziś Rzeszów. Aby przekonać się o jakości powietrza w stolicy Podkarpacia, nie trzeba było specjalistycznego laboratorium. Wystarczyło wyjrzeć przez okno. Od rana nad miastem wisiała zawiesina pyłów, gęsta jak mgła. Wielu mieszkańców odczuwało drapanie w gardłach czy ból w piersiach.
Wbrew temu, co się wydaje, Rzeszów to nie jest centrum świata, ale niewątpliwie jest centrum województwa. Gdziekolwiek się pojedzie. Przyjechałam właśnie z odległości dwudziestu sześciu kilometrów od Rzeszowa. Zapraszam do gminy Iwierzyce w dowolny dzień i godzinę powąchać i wyodrębnić plastyk, guma.
Nie jest to za przyjemne. E, ale co zrobić? No nie wiem, dużo jest pieców, wiadomo, opalanie, ludzie opalają czym tam mogą, to jest efekt.
Problem jest od paru lat, no to rok w rok jest to samo, tylko że w tym roku mamy mróz minus piętnaście dwadzieścia, no to wiadomo, wielki szum.
Jak mówią specjaliści, wdychając smog wpuszczamy do naszych płuc drobinki pyłu w wielkości jednej trzydziestej ludzkiego włosa. Niewidoczne dla oka, ale to trucizna, z którą nie radzi sobie nasz organizm. Mści się palenie byle czym w starych, nieekologicznych piecach. W tym składzie węgla sprzedawcy przekonują, że w walce ze smogiem może pomóc wybór węgla lepszej jakości, ale w praktyce często wygląda to inaczej.
Palimy śmieciami, niestety.
Natomiast my zawsze zachęcamy klientów, żeby nawet jeżeli byli przyzwyczajeni do węgli o słabszej jakości, kupili węgle na próbę i zachęcamy, żeby jednak palić tymi węglami w pierwszej jakości i o wyższych parametrach.
Ale do pieca dokładają też sznury samochodów, nie zawsze najnowszych. Jak to zmienić? Dziś w Rzeszowie każdy mógł korzystać za darmo z miejskiej komunikacji. Pomysł spodobał się mieszkańcom. Darmowa jazda wróci, gdy będzie smog i mróz poniżej minus piętnastu stopni Celsjusza.
Kierowcy, widząc to, że, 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 że jest duży ruch i jeszcze jest darmowa komunikacja, no to raczej przesiądą się z auta na, na autobusy. Także powinno to raczej pomóc w walce ze smogiem.
Bardzo dobry pomysł. Ja skorzystałam i na pewno wiele ludzi skorzysta, także nie ma mowy. No smog się może skończyć, jak się przesiądą z samochodów.
Smog to nie tylko zmora miejska. Tak było dziś nad Korczyną w powiecie krośnieńskim. Mieszkańcy mówią jednak, że dymiące kominy o tej porze roku to codzienność.
Mi osobiście bardzo to przeszkadza akurat. Ludzie nie są świadomi, co to palą, bo co by mieli w domu, to wszystko wrzucają do pieca, myśląc, że zaoszczędzą to nawet na śmieciach, ale no niestety to zatruwa nasze życie, nasze środowisko.
Nawet jak z domu wyjdę, to od razu czuć, że jest, nie jest takie powietrze, jak powinno być.
No rano było bardzo czuć, czuć było. Czuć było dym rano.
Dzisiejsza mapa Wojewódzkiego Inspektoratu Ochrony Środowiska dotycząca stanu powietrza w regionie w trzech czwartych świeci na czerwono, a to oznacza, że sytuacja jest naprawdę zła. Od jutra jakość powietrza w naszym regionie ma się poprawić, bo zamiast mrozów synoptycy przewidują opady śniegu i wiatr.
Miał chronić pasażerów rzeszowskiego M P K przed zimnem, ale w największe mrozy tak nie było, bo został kompletnie zdewastowany. Jeden z trzech ogrzewanych przystanków autobusowych, na które jesienią ubiegłego roku miasto wydało ponad trzysta tysięcy złotych, zniszczył nieznany sprawca. Nieznany aż do dziś, bo rzeszowska policja zatrzymała właśnie dwudziestodziewięciolatka odnalezionego dzięki kamerom monitoringu. Ogrzewane ławki, podgrzewane szyby oraz ogniwa fotowoltaiczne. Takie nowoczesne przystanki w centrum Rzeszowa od początku budziły emocje, nie tylko ze względu na cenę.
No mi się widzi, że tak. Że jest dobry pomysł, no bo jak się czeka, no to się zmarznie.
W zimie na pewno się przyda. Jak będą duże mrozy, to na pewno.
To oczywiście, że jak najbardziej ogrzewane się przydadzą w mieście, prawda? Także oczekując, a w tej chwili te oczekiwania są dość różne.
Ogrzewaną wiatę z przystanku przy ulicy Lisa Kuli pokazywały telewizyjne kamery, pisały o niej gazety i portale informacyjne, także te ogólnopolskie. Wszystko to miało pomóc w utrwalaniu innowacyjnego wizerunku miasta. Jednak tydzień temu przystanek został zdewastowany. Świadków zdarzenia nie było, ale od początku było jasne, że to zwykły wandalizm. Sprawcę udało się ująć dzięki kamerom monitoringu.
Policjanci, pracownicy Zarządu Transportu Miejskiego skrupulatnie przeglądali, e, można powiedzieć, klatka po klatce zapisy tego monitoringu. No i okazało się, że monitoring zarejestrował moment e, zniszczenia przystanku we wtorek o godzinie dwudziestej trzeciej, około godziny dwudziestej trzeciej.
dwudziestodziewięcioletni mężczyzna zniszczył szyby kamieniem. Przystanek był ubezpieczony, ale już teraz wiadomo, że naprawa będzie sporo kosztować.
Teraz te szyby trzeba zdemontować, rozkleić, zamówić następne, przywieźć je tutaj i zamontować od nowa. Oprócz tego została zniszczona podgrzewana ławka i został cały system ogrzewania zniszczony, bo właśnie on był ulokowany pomiędzy jedną szybą a drugą.
Co ciekawe, okazało się, że mężczyzna był poszukiwany przez policję. Miał być doprowadzony do zakładu karnego w związku z innymi przestępstwami. Wcześniej zniszczył inny przystanek przy ulicy Hetmańskiej. Sprawcy grozi do pięciu lat pozbawienia wolności. Wojskowy sprzęt i nowinki technologiczne, amunicja i broń, drony i bezzałogowe samoloty. To wszystko można było dziś zobaczyć w Centrum Wystawienniczo-Kongresowym w Jasionce, gdzie rozpoczęła się dwudniowa międzynarodowa konferencja naukowa. Tematem spotkania są nowe technologie wykorzystywane w wojsku. Z niektórych polska armia już korzysta, inne, jak na przykład koszulki ratujące życie, testuje. A pokazom nowoczesnego uzbrojenia przyglądała się Karolina Ciesielska.
Dziś w podrzeszowskiej Jasionce Centrum Wystawienniczo-Kongresowe wypełniło się wojskowym sprzętem. Wjechała tu między innymi samobieżna haubica Kryl, która obecnie jest na etapie badań i testów, a także samobieżny moździerz Rak. Ten już w najbliższych miesiącach trafi do polskiej armii. To jednak nie wszystko, bo zaprezentowały się tutaj firmy, które pokazywały amunicję strzelecką, broń, wyposażenie, kamizelki kuloodporne, umundurowanie, a także systemy łączności, drony i samoloty bezzałogowe. Czyli wszystko to, co może przydać się polskiej armii. To na przykład system dowodzenia Jaśmin. Pozwala śledzić rozmieszczenie wojsk, zarówno swoich, jak i przeciwnika, a także na bieżąco sprawdzać wykonywanie zadań. A dzięki zamontowanym na pojeździe czujnikom również informować o zbliżającym się zagrożeniu.
System jest osensorowany, także możemy mieć informację z czujników, że jesteśmy naświetlani laserem, czyli możemy być za chwilę celem jakiegoś, jakiejś środka rażenia ogniem.
A to już mobilna strzelnica, opancerzona i pokryta materiałami kuloodpornymi, wykorzystywana między innymi przez żołnierzy wojsk specjalnych. Można w niej strzelać do stacjonarnych tarcz i ruchomych celów, co pozwala przećwiczyć realne scenariusze.
Są dwa stanowiska strzeleckie, gdzie równocześnie możemy dwóch strzelających prowadzić, ale obiekt pozwala na prowadzenie szkolenia czy treningu strzeleckiego w zespołach zadaniowych, które po prostu no, wymijają się i prowadzą cały czas ogień.
Na pokazach nowoczesnego uzbrojenia wystawcy prezentowali także broń, karabiny maszynowe, granatniki i moździerze. Nie zabrakło samolotów bezzałogowych i dronów.
Może służyć do patrolowania granic. Z takim zamierzeniem był tutaj mm, przygotowywany wiewiór,
Wiewiór, czyli?
czyli oto ten tutaj system bezzałogowy, ten statek powietrzny. Też również może spełniać loty zwiadowcze.
Konferencja naukowa, wykłady i pokaz sprzętu to okazja, by dowiedzieć się nie tylko, na czym dziś pracują polscy żołnierze, ale też jakie nowinki technologiczne ułatwiłyby tę służbę.
I to dzisiejsze przedsięwzięcie jest tak pomyślane, żeby posłuchali zarówno oficera, który mówi o systemie rażenia, o systemie rozpoznania, o dowodzeniu, o łączności, o logistyce, jak i szeregowego, który zakłada te właśnie buty, bo są świetne, a tamtych wolałby nie zakładać.
Część prezentowanego dziś sprzętu już w polskiej armii jest. Nad wykorzystaniem innych armia się zastanawia i testuje.
Na przykład są specjalne sensory e, dotyczące funkcji życiowej żołnierza. I sensory te polegają na tym, że e, w koszulce żołnierz będzie miał te sensory i na przykład jeśli w czasie działań bojowych straci przytomność, niemniej jednak sensory będą do, wy, y, y, dawały sygnał na przykład do śmigłowców medevac, że on żyje, tylko po prostu stracił przytomność.
Wojskowy sprzęt i uzbrojenie będzie można oglądać w Centrum Wystawienniczo-Kongresowym w Jasionce także jutro, a w sobotę w Rzeszowie militarny piknik pod hasłem Bezpieczna Polska. Okazją jest pojawienie się wojsk amerykańskich, które od stycznia będą stacjonować w Polsce.
Przy ulicy Dąbrowskiego dwadzieścia dwa na terenie jednostki wojskowej będziemy prezentować sprzęt wojskowy. Niewątpliwą atrakcją, jak zawsze zapewne będzie grochówka, a powodem tego pikniku jest powitanie Pancernej Brygady Bojowej, która już od szóstego stycznia zaczyna sprowadzać żołnierzy zgodnie z ustaleniami ostatniego szczytu NATO.
W jednostce wojskowej sprzęt, między innymi haubice, rosomaki, bojowe wozy piechoty zaprezentują Podhalańczycy. Pojawią się też policyjni antyterroryści i pracownicy laboratorium kryminalistycznego. Początek pikniku o godzinie dwunastej.
A w Mielcu ruszy seryjna produkcja Jiver Bike'a, czyli roweru nowej generacji. Można na nim jeździć jak na tradycyjnym jednośladzie albo skorzystać z elektrycznego napędu. Można też go złożyć i zabrać ze sobą do domu czy biura. Z pojazdu korzystają już mieszkańcy wielu europejskich miast, gdzie jest szybkim i ekologicznym środkiem transportu. Dlatego firma wciąż dostaje kolejne zamówienia.
Na pomysł takiego pojazdu wpadł Marcin Piątkowski, kiedy studiował w Londynie. To była jego praca magisterska. Chciał pokazać, jak rozwiązać problem poruszania się po zatłoczonym mieście. Nietypowy rower szybko otworzył mu drogę do biznesu. Jest przystosowany zarówno do tradycyjnej jazdy, ma też napęd elektryczny. Szybko i łatwo można go złożyć, zabierając do domu, biura czy restauracji i unikając kradzieży. Zalet pojazdu jest więcej.
I w tym momencie możemy sobie włożyć tylne koło i to jest tyle. Nie ma łańcucha i to jest rozwiązanie, które my opatentowaliśmy, to znaczy napęd wciąż jest mechaniczny, ale nie ma problemu ze spadającym łańcuchem czy smarem, który kapie na, na nogawki. I po czwarte jest inteligentny. Mamy aplikację mobilną, która za pomocą technologii Bluetooth łączy się z rowerem i służy jako taka deska rozdzielcza tego rowera, czyli prezentuje informacje typu przejechany dystans, spalone kalorie, lokacja na mapie.
Pojazdem można jechać z maksymalną prędkością dwudziestu pięciu kilometrów na godzinę. Baterie pozwalają przejechać trzydzieści kilometrów, a można je naładować korzystając ze zwykłego gniazdka elektrycznego w trzy godziny. Z Driver Bike'a już korzystają mieszkańcy wielu miast, przede wszystkim w Niemczech i Szwajcarii. Testują pojazd, przekazując firmie wszystkie uwagi. Zbieranie opinii potrwa do końca lutego, później ruszy seryjna produkcja. To oznacza rozwój mieleckiego zakładu i nowe miejsca pracy.
Część elementów, które my wykonywaliśmy osobiście, żeby móc zwiększyć skalę, będziemy po prostu outsourcować tutaj lokalnie do, do poddostawców w okolicach Mielca. My się chcemy skupić głównie na elektronice, na montażu i kontroli jakości, no i wymyślaniu nowych produktów.
Firma planuje miesięcznie produkować około stu pojazdów. Każdy kosztuje dwa i pół tysiąca euro, mimo to klientów nie brakuje. Bo ekologiczne pojazdy, którymi szybko można poruszać się po zatłoczonych miastach, mają coraz więcej zwolenników. Każdego roku w Europie sprzedaje się dwa miliony elektrycznych rowerów.
W Rzeszowie do pracy poszukiwani są niepełnosprawni ze znacznym i umiarkowanym stopniem niepełnosprawności. Taka szansa zdarza się rzadko, bo dotyczy między innymi osób z upośledzeniem umysłowym, chorobami psychicznymi i autyzmem. Wraz z trenerami pracy niepełnosprawni mają znaleźć zatrudnienie w barze Europejskie Klimaty, tworzonym na bazie tak zwanej franczyzny społecznej. Podobna placówka istnieje już w Jarosławiu. Bar będzie rozszerzeniem działalności Rzeszowskiego Zakładu Aktywności Zawodowej.
Działający już w Rzeszowie Zakład Aktywności Zawodowej Polskiego Związku Organizatorów Z A S i Warsztatów Terapii Zajęciowej zatrudnia dwadzieścia dwie osoby z niepełnosprawnością. Wykonują one prace dostosowane do swoich możliwości. Jest wśród nich produkcja podpałek, prowadzenie mobilnej kawiarenki czy ręczny wyrób kolorowych świec. Pan Tomasz jest ich sprzedawcą.
I dla mnie po prostu jako dla osoby niepełnosprawnej praca jest no, Czymś bardzo ważnym. Nawet powiedziałbym sobie ważniejszym i bardziej cenię sobie pracę w ten sposób niż osoba w pełni sprawna i w pełni zdrowa.
Tak jest w każdym przypadku, bo miejsca pracy dla nich to prawdziwa rzadkość, a szkoda, bo są najlepszym sposobem rehabilitacji i szansą na wyjście z domu. Od połowy lutego ten rzeszowski Z A S rozszerzy swoją działalność o lunch bar Europejskie Klimaty w ramach unijnego projektu społecznego.
Bar poszukuje osób ze stopniem umiarkowanym bądź znacznym. Wszystkie osoby zostaną, nie, zosta- będą miały pomoc, pomoc trenera pracy, pomoc psychologa, doradcy zawodowego. Będą wspierane na każdym etapie.
Rekrutacja przyszłych pracowników w Rzeszowie potrwa do piętnastego stycznia w ZAZ-ie w budynku Reny przy ulicy Rejtana dziesięć. Poszukiwanych jest osiemnaście osób z niepełnosprawnością i pięciu trenerów pracy. Jednym z nich chce być pani Katarzyna.
Bardzo lubię gotować, pieczenie to też i chciałam powiedzieć, że osoby niepełnosprawne to jest taka chęć pomagania im, że po prostu oni potrafią naprawdę dużo, tak jak i my.
Szczególnie poszukiwane są osoby ze znacznym stopniem niepełnosprawności. Takie oferty należą do rzadkości i głównie dotyczą zakładów aktywności zawodowej.
W Polsce funkcjonuje obecnie blisko dziewięćdziesiąt zakładów aktywności zawodowej oferujących pracę chronioną osobom z głębszą niepełnosprawnością. Myślę, że ogromnym sukcesem naszego województwa jest to, że mamy tych zakładów najwięcej, bo aż trzynaście. To jest czterysta sześćdziesiąt jeden tak bardzo potrzebnych miejsc pracy.
Pieniądze na rozszerzenie działalności Z A S u w Rzeszowie udało się zdobyć z Unii Europejskiej. Nowy lunch bar będzie się mieścił w galerii Central Park w Rzeszowie. Ma działać identycznie jak placówka z Jarosławia, w której pomocnikami kucharzy i kelnerami są osoby niepełnosprawne. Każdy, kto skorzysta z usług nowego baru, wesprze pracę osób niepełnosprawnych i ich opiekunów.
Teraz szansa na pracę za granicą. Ponad czterysta euro za tydzień, zakwaterowanie oraz bezpłatna nauka języka. Wojewódzki Urząd Pracy w Rzeszowie rozpoczął właśnie rekrutację osób zainteresowanych zatrudnieniem w Niemczech i Holandii. W przyszłym tygodniu podobne spotkania zaplanowano w Tarnobrzegu, Przemyślu, Krośnie i Rzeszowie.
Marcin Guzek przez lata był żołnierzem. Później pracował jako elektryk między innymi w Rzeszowie czy w Belgii. Wrócił do kraju i zaczęły się problemy, bo zarobki nie wystarczają na utrzymanie rodziny. Wyjazd za granicę, jak mówi, to dla niego szansa na lepsze jutro.
O pieniądzach w Polsce, a, a za granicą to nie ma czym rozmawiać, bo każdy, kto pracuje za granicą, wie, jak to wygląda. I to jest niebo a ziemia, jest w ogóle jakość pracy inna, sprzęt, jaki tam jest używany, jaki u nas jest używany w firmach. O Podkarpaciu to nawet się nie będę wypowiadał, bo no my niestety jesteśmy taka trochę gorsza Polska na dole i no jest gorzej u nas.
W podobnej sytuacji jest dużo więcej osób, na przykład Patryk Pasko. Po sześciu latach stracił pracę, od dwóch miesięcy jest na bezrobociu. Planuje znaleźć dobrze płatną pracę, a później ściągnąć do siebie całą rodzinę.
Są oferty pracy tutaj na miejscu, ale no stawki, wynagrodzenie, żeby na przykład utrzymać się z rodziną, tak jak ja mam jest syna, to no nie pozwalają na to, jeżeli na przykład żona jeszcze nie pracuje, to warto się właśnie rozejrzeć, wyjechać za granicę i, i tam, no wiadomo, większe zarobki, jakieś możliwości zawsze awansu czy czegoś i rozwoju swojego.
W Niemczech poszukiwani są kandydaci na stanowiska elektroinstalator, hydraulik, serwisant elektronik oraz spawacz. W Holandii pracownicy budowlani. Chętni do pracy mają mieć zapewnione zakwaterowanie oraz w razie potrzeby bezpłatny kurs języka.
Zależy, ile firma oferuje, ale oficjalnie, jak było powiedziane, tam czterysta euro na tydzień na czysto, no to, to takie warunki są przyzwoite.
Dziś chętnych do pracy za granicą nie brakowało, choć jak zauważa Wojewódzki Urząd Pracy w Rzeszowie, co roku kolejki są coraz mniejsze.
Może to oznaczać dwie rzeczy, że zarówno u nas już nie jest aż tak źle, jak było, no ale też na pewno spora ilość ludzi już wyjechała i ci, którzy liczyli się z wyjazdem, już wyjechali. Natomiast my tutaj organizujemy spotkania z pracodawcami sprawdzonymi. To są tylko i wyłącznie pracodawcy, którzy przyjeżdżają do nas z rekomendacji innych urzędów pracy z innych krajów.
W przyszłym tygodniu podobne nabory do pracy zaplanowano w Tarnobrzegu, Przemyślu, Krośnie i Rzeszowie. W lutym Wojewódzki Urząd Pracy w Rzeszowie organizuje kolejny nabór, tym razem do pracy w Anglii.
Od nowego roku rolnicy mogą legalnie sprzedawać własne produkty. Dla wielu gospodarstw to szansa na podniesienie dochodów. Nowe przepisy cieszą między innymi Marcina Dunaja z Lubli w powiecie strzyżowskim, który mleko z gospodarstwa przetwarza na sery i masło.
Marcin Dunaj wspólnie z żoną prowadzi osiemdziesięciohektarowe gospodarstwo. Uprawia zboża i hoduje bydło mleczne. Jest absolwentem Akademii Rolniczej w Krakowie, kierunku marketing i zarządzanie w gospodarce żywnościowej. Przekonuje, że wiedza z różnych dziedzin jest dziś potrzebna, by rozwijać gospodarstwo.
To od marketingu przez chemię, biologię, no wszelkie dziedziny, mechanikę, elektronika, no wszystko teraz chcący, żeby nowocześnie gospodarować, wszelka dziedzina wiedzy jest potrzebna.
Żeby poprawić dochody swojego gospodarstwa, sam skonstruował urządzenia do własnej przetwórni, w której przerabia mleko na sery i masło. Teraz będzie powiększał stado, bo docelowo może tu przerobić nawet pięćset litrów mleka dziennie.
No jest to jakaś alternatywa, żeby, żeby zrobić produkt gotowy yy, i sprzedawać go pod własną marką. Jest to, yy, wymaga wielu wyrzeczeń yy, i pracy, żeby zbudować markę, ale je, jest to możliwe.
Pan Marcin nie ma problemów ze sprzedażą sera i masła, a już planuje ubiegać się o certyfikat ekologicznego gospodarstwa, bo tego oczekują klienci. Czy to jest tylko zwykły ser?
Nie, nie tylko zwykły. Według receptury yy, babci produkujemy biały ser twarogowy. Yy, Według receptury małżonki yy, mozzarelka, różne smaki. Też robimy przesmażany żółty serek.
Rozpoczęcie przerabiania wytworzonych w gospodarstwie produktów, na przykład mleka, zboża czy warzyw, ułatwiają także unijne programy realizowane przez Agencję Restrukturyzacji i Modernizacji Rolnictwa. Jest na ten cel prawie sto czterdzieści pięć milionów złotych. Tylko w ubiegłym roku na Podkarpaciu o takie dotacje ubiegało się dwudziestu czterech rolników, a wnioskowana kwota to dwadzieścia dwa i pół miliona złotych.
A na koniec stoki narciarskie. Zimowa aura zdecydowanie sprzyja narciarzom i właścicielom wyciągów, bo śniegu nigdzie nie brakuje. Na przemyskim stoku narciarskim są nasi reporterzy Ilona Małek i Marcin Pawlak. Jakie są warunki narciarskie i czy w taki mróz byli dziś chętni do ich sprawdzenia?
Warunki są bardzo dobre, chociaż niestety mróz szczypie w uszy i w nosy. Gdyby tego mrozu nie było, myślę, że narciarzy byłoby więcej, ale nie brakuje śniegu. Tutaj pokrywa śnieżna to prawie osiemdziesiąt centymetrów.
No ja chciałem powiedzieć tylko, że z tej pogody korzystają nie tylko narciarze, ale także właśnie wszyscy ci, którzy organizują to zimowe szaleństwo, bo praktycznie na większości podkarpackich stoków, no taki dzisiaj obrazek mamy, a więc pracują armatki śnieżne i korzystając z tej temperatury te stoki nawet na zapas są dośnieżane. A razem z nami jest pan Marek Osiadacz, dyrektor Przemyskiego Ośrodka Sportu i Rekreacji. Witamy.
Dzień dobry.
Panie Marku, ferie za, no, ostatnie odliczanie do ferii, wszystko przygotowane?
Wszystko przygotowane, jesteśmy przygotowani, tak jak Państwo powiedzieliście, osiemdziesiąt centymetrów śniegu na naszym stoku, warunki doskonałe. Ze względu na zbliżające się ferie w najbliższy piątek i sobotę wydłużamy czas pracy naszego stoku do godziny dwudziestej drugiej, także serdecznie zapraszamy.
No, tak jak Państwo słyszeli, stok w Przemyślu także zapraszamy. Nie przez przypadek tu już dziś jesteśmy z Iloną, bo właśnie w ten weekend także rozpoczynamy naszą zimową akcję. Zima w regionach i w ramach tego cyklu na antenie ogólnopolskiej T V P trzy będziemy pokazywać to, co dzieje się ciekawego tej zimy na Podkarpaciu.
Będziemy tak. Czyli te najciekawsze miejsca będziemy między innymi w Ustrzykach Dolnych, gdzie będziemy Państwa namawiać do zapięcia nart biegowych, do zjazdu ze stoku, ale spróbujemy też wyjechać specjalnym rowerem na sam szczyt.
No ale także i właśnie chciałem powiedzieć, że także i inne sporty zimowe będziemy Państwu przez kolejne zimowe weekendy pokazywać. Nawet kulik się odbędzie, a więc już dzisiaj stąd z Przemyśla zapraszamy, oczywiście zachęcamy do uprawiania zimowego szaleństwa. Jest gdzie zjeżdżać na nartach, ale także zapraszamy na nasze programy Zima w regionach. Już w ten weekend Podkarpacie startuje.
To byli chyba trochę zmarznięci Ilona Małek i Marcin Pawlak z Przemyśla. Bardzo dziękuję. A jutro warunki narciarskie prawdopodobnie jeszcze się poprawią, bo będzie trochę cieplej, ale za to popada śnieg. O szczegółach już za chwilę Beata Gubernat, a w aktualnościach to już wszystko. Życzę spokojnego wieczoru i do zobaczenia.